Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W serii sześć w wersji Gran Turismo o oznaczeniu trzydzieści i z dwa tysiące siedemnastego roku. Zapraszam. Oznaczenie trzydzieści i, czyli pod maską mamy silnik benzynowy o pojemności dwóch litrów, dwieście pięćdziesiąt dwa konie mechaniczne, ośmiostopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na tylną oś. Samochód jest w kolorze brązowym, beżowym, a kod lakieru to C dwa S Jukaro Beige. Samochód jest bardzo dobrze skonfigurowany. Przede wszystkim mamy tutaj czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, adaptacyjne reflektory LEDowe, dziewiętnastocalowe srebrne aluminiowe felgi, linia stylistyczna Luxury Line nadająca mu elegancji, przyciemnione tylne szyby, elektryczny panoramiczny szklany dach, funkcja dostępu komfortowego pozwalająca nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez złapanie za klamkę. Kluczyk oczywiście musimy mieć przy sobie. Ponadto system domykania drzwi, oczywiście wszystkich czterech, nagłośnienie Harman Kardon, elektrycznie składane lusterka, pamięć fotela kierowcy oraz pasażera, fotele komfortowe w pełni regulowane elektrycznie, biała skóra Nappa. Przebieg naszego samochodu to czterdzieści trzy tysiące czterysta sześć kilometrów. Wyświetlacz head-up na szybie, aktywny tempomat, ogrzewanie kierownicy, zarówno kierownica, jak i deska rozdzielcza oraz boczki drzwi w kolorze brązowym, czekoladowym. Duża nawigacja Professional sterowana albo poprzez dotyk, albo klasycznie przy pomocy pokrętła iDrive. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, czterostrefowa, a fotele z przodu i z tyłu są podgrzewane. Pełen pakiet systemów asystujących kierowcy, ostrzeżenie przed pieszymi, przed kolizją, przed opuszczeniem pasa ruchu z ingerencją w kierowanie oraz przed zmianą pasa ruchu z ingerencją w kierowanie. Cyfrowe zegary oraz czytanie znaków. Widok zza kierownicy.
Zawieszenie mamy ponadto pneumatyczne, także w trybie sportowym ono nam się opuści i usztywni, a w trybie komfortowym podniesie i zmiękczy. Z tyłu również niczego nie brakuje. Wcześniej wspomniane dwie strefy klimatyzacji, ogrzewanie foteli, złącza słuchawkowe do współpracy z tabletami. I klasycznie dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Ponadto tylne szyby posiadają rolety. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję. Dziękuję i do zobaczenia.